Zobacz! Talent! Talent? Talent za talent! Talent! Ha, ha, ha! Spójrz! Talent! Talent
Talent za talent.
For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now. I spotted you dancing.
Witamy w kolejnych Zozolowych zabawach. Dziś odkryjemy talenty Michała Milowicza,
Dzień dobry, dzień dobry.
Swoje talenty ujawni też duet wokalny Dominika RYDZ i Weronika BOCHAT.
Julia Łopuszyńska i Jan Olek, duet grający na harfach celtyckich.
Formacja taneczna RELIESE.
A także jak zwykle towarzyszyć nam będzie Zozolowa Orkiestra.
What would it take for you to just leave with me? Uh, uh, not trying to sound conceited, but me and you were meant to be. Yeah, you're a sexy guy. Uh, I'm a nice girl, don't you know? Let's turn this dance floor into our own little nasty world.
Od przedszkola marzył pan o karierze muzycznej. Podobno kiedy do pana domu przychodzili goście, chował się pan za zasłoną, po czym wychodził i oznajmiał: uwaga, będę występował. Co działo się dalej?
No, widzę, że są skrupulatne wiadomości o mnie.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Ja może pokażę, jak to się działo, tak jak mi mama opisywała, bo faktycznie tak było. To trzy cztery latka mniej więcej miałem. I wiem, że jak przychodzili znajomi do moich rodziców, to ja właśnie chowałem się za zasłonę, wychodziłem i na początku, nie, to chyba trzy miałem i mówiłem, to i na taci lomokotywa, puf, uf, ja golącio, pufa, mufa, ufa, pufa, pufa. Po czym po... Kłaniałem się, czekałem na oklaski już i chowałem się za zasłonę. No i wszyscy byli, no fajnie, jak fajnie, dobrze, dobrze. A ja drugi raz, z powrotem. Heja, yeah, to i na tacie lomokotywa. I tak pięć siedem razy w końcu już tam zaczynali ciągnąć moją mamę. Weź, weź synka, weź już, już daj, daj, daj spokój.
Pora spać.
Tak, już pora spać i to mniej więcej ta, tak wyglądało. Ale, ale tak było, to prawda. Ja zacząłem śpiewać, jak wypadłem z kołyski. To i, i od tego momentu.
Przeczytaliśmy też w prasie, że wówczas pana idolem był dziadek, który potrafił jodłować. I dopiero kiedy zagrał pan w dubbingu po wielu latach, y, też panu się udało zajodłować. A na czym to w ogóle polega?
Nie do powtórzenia chyba.
Mam dwie lewe ręce, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty wziąć się do roboty! O, zamiast pracować, ja wolę leniować. Nie kochać w taką noc to grzech.
Michał Milowicz, kompozytor, piosenkarz, aktor. Najpierw były sukcesy sportowe i studia na A W F-ie. Ale otwarte eliminacje do pierwszego polskiego musicalu Metro całkowicie odmieniły jego życie. Stał się gwiazdą estrady. Najczęściej występuje na deskach warszawskich teatrów Buffo i Roma.
Zazdrości, palce gryząc do kości i coraz to inny z okrzykiem Monika rzuca się w morze i znika.
Jego repertuar jest bardzo urozmaicony. Po spektaklu Elvis okrzyknięto go polskim Presleyem.
Flew to my heart till I was done that I'm done. Ah,
Muszę z panem porozmawiać, panie Cwał.
A wiedziałem, że pan przyjdzie.
Występuje też w filmach i telewizyjnych serialach.
Słucham? No to jest moja marynarka.
Co pan opowiada? Jest moja.
Marek.
No.
Kurde. A ten gościu to, że niby co?
Hrabia.
Hrabia. Słucha. Nie boisz się?
Nikomu nie powie, hrabia jest w porządku. No nie, hrabio?
Zatańcz ze mną.
Dwa lata temu wydał swoją pierwszą płytę zatytułowaną Teraz wiesz, z własnymi autorskimi piosenkami.
Zatańcz ze mną, tę jedną chwilę pragnę ci dać.
Teraz
Od dwunastego roku życia uczył się pan w szkole sportowej i osiągał liczne sukcesy. Był pan nawet sprinterem kadry narodowej juniorów.
A teraz em, jaką rolę w pana życiu pełni sport? Czy jest czymś ważnym, czy...
O, no zasadniczą. Jest integralną częścią mojego życia. Cały czas, nie wiem, gram w tenisa, gram w reprezentacji artystów w piłkę nożną.
A może koszykówka, siatkówka?
<laughs> We wszystko grałem.
Bo piłka nożna na pewno.
Na A W F-ie tak, jak, jak zdawałem też na A W F, to, to grałem w kosze. No ostatnio dawno nie grałem w koszykówkę i w siatkówkę. Chyba wcześniej w siatkówkę grałem. Może z pół roku temu.
To jest program artystyczny, więc nie będziemy sprawdzać pana umiejętności, jak dobrze pan sobie radzi w piłce nożnej. E, Ale może zobaczymy, jak pan sobie poradzi w tańcu z piłeczką.
Tak, teraz zobaczmy, jak zrobią to profesjonaliści.
Taniec z piłeczką?
<laughs> Tak.
No to ciekawe.
I know my dreams are real. Oh yeah, I'm gonna dance. That's why your clothes are just dancing in your soul. Uh-huh. And you know that your moves will let them show. You keep creating Creatures in your mind. So just believe it.
No i jak, proste?
No, <laughs> powiedzmy, że chyba nie do końca.
Mm. Dobrze, to my pana zapraszamy teraz y, do naszych...
Do naszych profesjonalistów, którzy mam nadzieję, że udzielą kilku wskazówek.
Tak, u, udzielą panu kilku wskazówek, bo chyba się przydadzą, prawda?
No nie, to chyba zdejmę okulary, skoro tak. <clears throat>
To może pokażesz panu Michałowi kilka takich jakichś najprostszych kroków, a później pan Michał zajmie miejsce Ady. No i coś tutaj wykonacie w duecie.
Uj.
<laughs> Dobrze?
Okej.
No dobrze.
No, zapamięta pan wszystko?
Zapamiętał pan już wszystko?
Jasne, no.
Już opanowane.
Oczywiście, w takim razie zapraszamy do duetu.
Dobra, to my się odsuwamy i zapraszamy do duetu.
Tak, trzymamy kciuki.
I co, bo... No i co? Uuu. Hop.
Brawo. Moim zdaniem wykonanie było wzorowe.
Wzorowe. No, po prostu taniec z piłką to pestka.
To jest pestka, tak, dokładnie.
Pestka.
Duża,
Gorące brawa dla pana
Brawa.
duża pestka.
Michała.
Dziękuję.
Ale takiej, takiej dyscypliny pan jeszcze nie uprawiał.
Brawo. No nie, nie, no raczej nie.
Ale za to wiemy, że trenował pan kung fu, karate i breakdance, dlatego myślę, że bez żadnego problemu wymyśli pan zadanie dla osób, które przed chwilą pana męczyły.
Które przed chwilą pana męczyły. <laughs>
Z tych z, z, i z kung fu, i z...
Nie no, może nie łączmy tego wszystkiego.
No to może być takie zadanie sportowo-artystyczne.
No coś spróbuję wobec tego, a spróbuję połączyć wobec tego. A czy to y, zdaje się, że to elektrobugi, y, bo to z, z, z tego bym coś... <clears throat>
Brzmi groźnie.
Ja pamiętam, jak ja się od, za, za, zaczynałem uczyć od moich kolegów, którzy wtedy tańczyli showdance, breakdance właśnie i elektrobugi. I to zaczynało się od dłoni, czyli od takiej jazdy. Hopa. Ale poczekaj, poczekaj, sama dłoń najpierw. Hop.
No to spróbuj też, może umiesz tak.
Dobrze. Tu. Tu.
Nie.
Opa. No i na przykład jest hop, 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 hop.
Tego już chyba nie zrobimy.
No i potem było hopa. No i na przykład jeszcze kopnięcie. Proszę.
Przepraszam, czy to zadanie nie było za trudne w porównaniu do tańca z piłką?
E, no ja nie wiem właśnie.
Dacie sobie radę? Spróbujecie coś?
A przecież już tutaj dobrze było, nie wiem. Od ręki zaczynamy, ale, ale same palce najpierw. No, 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 ale tu jeszcze, jeszcze tu. Hop, hop, idzie tu, fala, przechodzi na tą stronę, idzie ta rączka, hop, wracamy. Nóżka, hop, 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 hop. I się lekko przestawiamy, o, na przykład. Hop, hop i hopa. I jeszcze jakieś takie wigibasy.
To chyba było troszkę ciężkie, cięższe zadanie niż wasze, ale jakoś tam sobie poradziliście.
No. Ja też próbowałem, ale...
Radzą sobie, ja. Chodźcie, falkę, falkę zrobimy.
Falka.
Falę radości. Ty zaczynasz, tak jest, hop, hop, hop. I wracasz, i wracasz. Tak jest. I...
Ta synchronizacja?
Brawo!
Jakimi sukcesami może się pochwalić zespół Release?
Na swoim koncie mamy już kilkadziesiąt tytułów Mistrzów Polski. W tym roku zdobyliśmy ich sześć. Pierwszego maja nasza koleżanka Ada zdobyła w Moskwie tytuł Mistrzyni Europy w tańcu dance show.
A jakie najbliższe plany?
Za tydzień, w sobotę, część naszej grupy jedzie na Mistrzostwa Świata do Prostejov, do Czech, walczyć o kolejny tytuł.
A powiedzcie, denerwujecie się bardzo, ćwiczycie pewnie teraz cały czas.
No tak.
<laughs> Więc trzymamy za was bardzo mocno kciuki. No i walczcie, walczcie o, o nagrody.
Powodzenia.
Talent za talent!
Pana ulubionym instrumentem jest gitara. Czy to prawda, że sam nauczył się pan na niej grać?
No, na początku chyba chodziłem przez tam dwa czy trzy miesiące na, na lekcje, ale mój nauczyciel wyjechał za granicę, więc sam się uczyłem. Wujek mi, właściwie wujek mnie nauczył. No, pokazał mi kilka akordów.
A czy grał pan na jakichś innych instrumentach strunowych?
Na strunowych nie, jeszcze pianole miałem. Próbowałem jeszcze na, co, co, na, na pianoli, czyli zminimalizowanym fortepianie.
Mhm. Mhm.
Dlatego będzie miał pan dzisiaj szansę sprawdzić na własnej skórze, czym różni się gra na gitarze od gry na harfie.
Rany boskie. Jak to?
Tak, na harfie, po prostu.
Na harfie.
No pięknie, pięknie, naprawdę.
Tutaj.
Ja jestem pod wrażeniem.
Więc tak, to są harfy celtyckie, ale czym różnią się od tej harfy? Bo to jest harfa klasyczna, prawda?
Tak, harfa celtycka różni się tym, że jest dużo mniejsza od klasycznej i jest jedna zasadnicza różnica, że w harfie klasycznej mamy pedały, którymi zmienia się ustawienie dźwięków, a w harfie celtyckiej mamy haczyki.
Mhm.
My?
A powiedzcie mi, co jest najtrudniejsze w grze na harfie?
Yy, raczej nie ma nic trudnego.
Nie ma nic po prostu.
Nie, no jasne.
No, to zadanie będzie dla
Siadasz,
No,
pana
pociągasz za strunę i tyle, tak?
banalne, tak.
banalne.
<laughs>
Oczywiście.
A,
Banalne.
Tu siadasz i grasz.
Grasz, oczywiście. Macie już na swoim koncie e, pierwsze sukcesy, pomimo waszego młodego wieku. E, w zeszłym roku zdobyliście drugie miejsce na e, Festiwalu Zespołów Kameralnych Szkół Muzycznych. Mieliście tremę?
Nie. Raczej nie.
Nie było tremy.
Nie, nie boją się niczego, przecież widać.
No, widzę, że to w ogóle bezproblemowo.
a pan, panie Michale, ma jakiś swój sposób na tremę?
Y, ale trema się przydaje. Taka, taka mobilizacyjna przed, przed wyjściem na przykład na scenę, to jest, ale to trwa bardzo krótko, to jest momencik i jak już zaczynam albo śpiewać, albo grać, to odchodzi samoistnie, już wtedy jestem gdzie indziej.
A jeśli, a jeśli złapie pana trema taka, która zatyka gardło, ma pan dziurę w głowie, nie wie pan co powiedzieć i co wtedy?
I wtedy staram się tej dziury nie mieć. <laughs> No trzeba wtedy reagować spontanicznie, znaczy e, improwizować na miejscu tak, żeby, żeby nie dać poznać o tym tego publiczności.
O improwizacji porozmawiamy później, natomiast
Później, dokładnie.
Też?
teraz, na tem, teraz musimy wrócić do harf.
I...
Zapraszamy tutaj do tej harfy, tej większej harfy, harfy klasycznej.
I pedały, rany boskie.
Bez pedałów.
Ale przecież w tym nie ma nic trudnego.
Jak powiedziała,
Nie, no jasne, tak.
Tak.
Tak, początek zadanie, no to po prostu trzeba tak,
I co ja mam teraz zrobić? A nie ma gitary?
tylko tak grać.
syreny, syreny.
No nie pięknie? To baśniowe jest, prawda? W wielu bajkach jest używane. To właśnie harfa.
O.
O. Na zakończenie?
Nadszedł czas na nasze prawdziwe zadanie. To będzie trio.
Tak.
Ua.
Julia, Janek i pan Michał.
No to prawdziwe wyzwanie.
Więc zapraszamy do harfy.
Ja mam zacząć?
Myślę, że możemy zacząć, no
Tak.
No to ja spróbuję.
nie wiem.
Będę dzisiaj spał z tą harfą. Ależ to ładne. Co wy tam gracie?
To metoda szarpana.
Ła, się zmęczyłem.
Ale widzę, że tak się pan wczuł w tą grę. Naprawdę, to było Ta ekspresja.
Cudne. To można tak, tak kombinować. Jeszcze bym tu zagrał.
No i jak, podobało się?
Uj.
Zakładacie trio?
Oczywiście.
Tak, Zaraz.
Oczywiście, tak. Umawiamy się jutro na grę. Dziękuję wam bardzo za trio. Dziękuję.
Dziękuję.
Talent za talent.
Nocne zegary, minuty senne ślą. Mój sen jak ognisko, gdy go rozpalę.
RUDZISZKI to mała litewska miejscowość położona pięćdziesiąt kilometrów od Wilna. Od sześciu lat w tutejszej polskiej szkole organizowany jest Festiwal Piosenki Polskiej w wykonaniu dzieci i młodzieży. Z roku na rok uczestników konkursu jest coraz więcej. Tym razem wystąpiło ponad pięćdziesięciu wykonawców z Litwy i Łotwy w wieku od pięciu do osiemnastu lat.
Niech zawsze płoną moje sny.
Kiedy ochotę miałam na kino, tyś miał na lody nastrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś cenił czas twój. Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
Pozdrawiamy wszystkich młodych i bardzo młodych artystów promujących polskie piosenki na Litwie. Życzymy dalszych sukcesów.
Nadchodzi dzień, nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, putararau.
Talent za talent.
Występuje pan w filmach, musicalach i nagrywa pan też własne piosenki. Która z tych działalności sprawia panu największą przyjemność?
No, każda po trosze stanowi jak gdyby całokształt mnie, czyli no, urodziłem się po to, żeby śpiewać, grać, tańczyć i nie ma, że coś jest na piedestale dla mnie, a coś niżej. Wychodząc na scenę daję z siebie wszystko, czy, czy również jak ja gram w serialu, staram się na, na planie dawać siebie wszystko.
A czy w filmie albo na scenie teatralnej lub na jakimś koncercie zdarza się panu e, improwizować?
No oczywiście, <laughs> bardzo często.
Właśnie i z improwizacją jest związane nasze kolejne zadanie.
No, proszę.
Ta improwizacja będzie w doborowym towarzystwie.
Mm.
Zapraszam do nas Dominikę RYDZ i Weronikę BOCHAT.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam was. Cześć.
Brawa.
Ty, Dominiko, mieszkasz w Łodzi, Weronika mieszka w Solcu Kujawskim. To jest mnóstwo kilometrów. dwieście pięćdziesiąt, tak? Czyli mam rozumieć, że wasze próby odbywają się ym, przez telefon?
Nie.
No, nie do końca, chociaż, chociaż też zdarza się, zdarza.
Spotykamy się bardzo często, mniej więcej co dwa tygodnie. A mamy kontakt ze sobą ciągły, ponieważ przez internet, telefony.
A wymyśliłyście nazwę dla swojego duetu?
no właśnie,
Nie, jest po prostu Weronika i Dominika.
Wera i Doma.
Oczywiście.
A co dzisiaj zaśpiewacie?
Młodość.
Młodość, piosenkę napisaną.
No jakby nie patrzeć, młodość. No.
Młodość.
Teraz proszę się uważnie wsłuchiwać w piosenkę.
no,
I w pewnym momencie, dowolnie wybranym przez pana, proszę się włączyć do duetu i utworzyć tercet.
No dobrze, spróbuję przynajmniej.
Dziecięcy nasz wiek, papa, i płacz typu B, papa, a kotki dwa i Baba Jaga, papa, dla mleka i kasz, pa, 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 i droga dla dziecka, dziecka w już podeszłym wieku drogą jest młodość, młodzieńczy ten pęd, tak, tak. Mieć dalej do pięt, tak, tak. Rozmowy po świt, tak, tak. I mieć własny pit, tak. Dorabiać się wa, tak, tak. Tam ścieżka dla dziecka, swoją drogą idzie młodość. Młodość puka do okien, młodość, nie miniej bokiem, młodość, zdziwi się świat, bo oto tu z mało lata, pełno lat, młodość, puka do okien, młodość, nie miniej bokiem, młodość, zdziwi się świat, bo oto tu z mało lata, pełno lat.
młodość, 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 nie miniej bokiem, Pełno lat, no pełno, la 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 la.
Papa mleczny ząb, papa, przy brzegu się kąp, papa, i szpinak i tran, papa, to życie bez zmian, papa, i Legoland, papa, i droga dla dziecka, dziecka w już podeszłym wieku drogą. Jest młodość, wzdychanie do gwiazd i ich oczu blask, pytania pod wiatr, bo ile jest świat, pytania o sen i baj baj dla dziecka, swoją drogą idzie młodość. Młodość, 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 młodość puka do okien, młodość, nie minie bokiem, młodość, dziwi się świat, bo oto tu
Młodość, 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 oto tu
z mało lata pełno lat, młodość puka do okien, młodość, młodość, nie minie bokiem, młodość, dziwi się świat, bo oto tu z mało lata pełno lat.
pełno lat, puka do okien, puka, puka, bokiem, bokiem, dziwi się pełno lat,
Pełno lat,
pełno lat,
mało lata pełno lat,
pełno, pełno, pełno lat. To ja?
młodość,
Młodość!
Dziękujemy.
Proszę Państwa, nowe trio! Dominika, Weronika i pan Michał Milowicz.
No to przyjmujemy pana do tego trio.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy panu bardzo za udział w programie i przyznam, naprawdę zadania nie były łatwe.
Ja również bardzo dziękuję. Sporo się dzisiaj nauczyłem.
Dowód uznania, słodka nagroda.
Ale nie wszystko dla mnie, nie, nie, nie.
Nie no, proszę się poczęstować.
Ja tylko jeden, a reszta dla całego towarzystwa. O, dziękuję.
Oglądajcie nasz następny program, w którym odkryjemy talenty Olgi Bończyk.
High in the sky, oh, I want you to kiss me. Do it alright, 'cause I know that you miss me. Whoa, oh. I dreamed of you in so many lonely nights, with my body and soul, and I know you were out there in the city lights, just out of control.
I walked around and all I found was me, myself, just losing ground. I missed you, but I walked the night like a clown in disguise. All the time there was your face, you only you can end the race. Love me in the heat of the night, babe, I feel like dynamite.